Kokoła, ko, si, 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 si.
Jak się cieszy, kurwa.
Pot przeszedł. Kokoła, ko, si, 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 si. Przeszedłem. A, jestem safe, ale dlaczego ja jestem guardem? Co guard robi?
No widzisz moją koszulkę? Patrz.
Elo! Easy!
No czemu ty jesteś?
Ja jestem guardem, miałem pięć procent szansy, ale nie...
Zobaczcie moją koszulkę.
Ty psie jebany, mam broń!
Co? Co?
Mam kurwa broń!
Zastrzel, zastrzel kogoś.
Ja miałem pięć procent szans, jestem guardem i nic nie mogę nim robić.
No wiesz co.
Totalny useless. Dobra, teraz musicie wystrugać, albo was rozpierdolę.
O kurwa, to jest pojebane.
Jestem sam. Dobra, kto spierdoli, rozpierdala mu czaszkę.
Ja nie chcę, to jest ciężkie na, ko na komórce.
Dobra, idźcie, idźcie sobie wybrać. Dobra, co, co dostaliście?
Ja pierdolę, pojebało.
Kurwa, dostałem parasol.
Ja też.
Ja pierdolę, kto dostał trójkąt?
Przegrałem!
Ja dostałem.
To masz farta, masz farta w chuj. Wycinaj, gadzu, wycinaj, śliń, kurwa to. Do odjebania jest ziomek.
Zostaw mnie! Idioto!
Wykonuję pracę.
Kurwa. Co ona tu robi?
Nie, ja nie chcę tu, nie chcę na dzielnicę.
A O- Oliwia Dlo napisała, że ona chce mieć chłopaka.
Emo. Ile osób i dawajcie na dzielnicę. O, no, na dzielnicy ziomek napisał ok, kto pytał.
Szaki. <laughs> Szaki, kurwa.
Gdzie Szaki? A tu.